Wydostałem się z tego lasu. Najgorsze było to, że tam były takie tabliczki, że uwaga, będą strzelać. No i cały problem polega na tym, że one były skierowane w moim kierunku, także to ja byłem zamknięty. Ale to nic, zobaczcie. Pierwsza na mojej dzisiejszej drodze muszelka. A już jestem kilkanaście kilometrów od, od miasta, w którym spałem. I dochodzimy, mam nadzieję, że jest to Stary Bolesław. Taką mam nadzieję. No jeżeli tak, to mamy tu przerwę na odpoczynek. Już słychać po samochodach, że zbliżamy się do miasta. No co? Idziemy dalej. Słyszycie? Cywilizacja. Jakaś droga szybkiego ruchu.